Siema, to abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, co dorwałem w marketach i co kupiłem z pirotechniki właśnie w dyskontach. Nie jest może tylko jakoś bardzo dużo, dlatego też film nie będzie wybitnie długi, ale no co, wypada pokazać, co tam kupiłem. Część pewnie już widzieliście w wczorajszym materiale dotyczącym promocji w Biedronce. Tam pokazałem już część moich zakupów, ale odwiedzałem również inne markety, dlatego jest tego trochę więcej niż wtedy Wam pokazałem. No i no co, lecimy. Nie będę Wam tutaj przedłużał. Zapraszam do opisu. Tam znajdziecie linki do mojego TikToka oraz Instagrama. Zapraszam również do grupy na Facebooku i do sklepu Fajerwerki Shop. Po Poznaniu rozrzucone jest masa straganów z Fajerwerki Shop, także zapraszamy. Tym bardziej, że ceny są takie jak w necie, nie są wygórowane na straganie, nie są inne jak na stronie. Także zacznę od tej rzeczy, którą już wczoraj widzieliście, przynajmniej część z Was, czyli rzymskie ognie z Biedry. <laughs> Tak to wygląda. Dałem za nie całe 15 zł, bo jak wiecie, jest ta promocja minus 50%. Także przetestujemy je sobie. Pewnie test będzie na dniach, pewnie jutro, bo trzeba się streszczać. Także mamy rzymiaki z Biedry. Tutaj są dwie sztuki po 20 strzałów, a te rzymiaki mają 19 gram nek. Proszę bardzo. Także Hestia, pierwsza rzecz. Dalej odwiedziłem również Polomarket. W Polomarkecie kupiłem tylko petardki. Miałem kupować tylko jedne, bo myślałem, że tylko jedne będą. W gazetce były tylko jedne. Były mianowicie te achtungi od Superpowera. Test będzie na kanale dzisiaj, jutro. Takie achtungi. 4 sztuki. Za nie chyba dałem, one chyba 6 zł kosztowały, coś takiego. Albo piątkę chyba. Także takie achtungi od Superpowera. One mają o dziwo 8 gram nek na 4 sztuki, więc wychodzi po 2 gramy na sztukę. Ale delikatnie mówiąc, coś im nie wierzę. <laughs> Także odstawiamy. I kolejnymi petardkami, których się w ogóle nie spodziewałem w Polomarkecie, bo nie było ich w gazetce, z tego co pamiętam. I byłem tak jak mówię, zdziwiony. Są to petardy Korsarz od Hestii. Na draseczkę Korsarzyk. Co jak co? Myślę, że dość spoko, choć cena 6 zł była, da się jej wyrwać w sumie nawet taniej, więc nie szalałem jakoś z tym. I kupiłem sobie jedno takie opakowanie.
Nie wiem, czy będzie test jeszcze w tym roku, czy zostawię sobie je na następny rok. Nie wiem, czy będzie test, dlatego że po prostu ich normalnie w gazetce nie ma. Więc no nie wiem, czy aż tak muszę się z nimi śpieszyć. Wiem, że są jeszcze w innych marketach i tam, nie pamiętam w którym dokładnie, miały być po 4,50 te korsarze, ale nie wiem, czy są. Nie pamiętam dokładnie, który to market, bo tych gazetek się przetoczyło przez moje oczy naprawdę mnóstwo. No i co, teraz mamy Dino. Z Dino kupiłem petardki do testów, które w sumie już dzisiaj widzieliście. Jeśli nie, to zapraszam. W tym momencie na pewno się wyświetlę karta. Bang Terror. Petardy od Pyromaxa. 7 gram nek, 20 sztuk. Cena około 12 zł z tego co pamiętam. Czyli wszystko dokładnie tak samo jak Nitroxy. Zobaczycie, czy odstają od Nitroxów, są lepsze, gorsze, czy może po prostu to jest to samo, tylko w innej szacie graficznej. Także kupiłem Bang Terror i ich test już na kanale jest. No i klasycznie, jako <laughs> tradycja, kupiłem sobie blasty. 18 zł za paczkę, to wciąż dobra cena jak za te rakiety. Lepszych rakiet chyba za te pieniądze, podobne pieniądze nie znajdziecie. <clears throat> Na pewno w marketach. Także dwie paczuszki blaścików po 12 rakiet. Ich test również na kanale będzie, mimo że w sumie już każdy je testował, ale czemu nie? 120 gram nek. Tu mnie jeszcze nawet w odbiciu widać. 120 gram, tak jak powiedziałem, czyli 10 gram na jedną rakietkę. Odkładamy. No i w sumie z marketów to całe moje zakupy. Będzie tu tam 4 testy chyba, które będą na kanale. Ale spokojnie. Tak jak powiedziałem wcześniej, chcę Wam też powiedzieć o moich planach zakupowych z marketów. Niestety nie wszystko to nagram przez po prostu czas, bo aktualnie jestem jeszcze w domu rodzinnym, bo zjechałem na święta. No i niestety nigdzie w pobliżu nie mam Aldi. Ale jak wrócę na Poznań, to na pewno planuję kupić zestawy Lollipop z Aldi właśnie, od Weco. Świetne zestawy, pokazał to na przykład TCPT, wczoraj je testował, także jeśli nie widzieliście i chcecie wiedzieć, o jakim zestawie mówię, to w tym momencie powinno się wyświetlać karta z tym filmem, z tym zestawem. One kosztują tam spoko pieniądze jak za taki zestaw, dlatego też pewnie kupię jeden, dwa, coś w tym stylu. Ale no już nie będzie mi się opłacało po prostu czekać, żeby <laughs> bo taki odcinek z zakupami z marketów wleciałby w tak to w Sylwestra, a no wypada, żeby wleciał trochę wcześniej. Także no jeszcze ten Lollipop wpadnie.
No i co? Wbijajcie do TCPT, tam gdzie postawiłem tą kartę. Wbijajcie na jego test, zobaczcie, o czym w ogóle mówię. A jeśli już wbijecie, jeśli was zachęciłem, to napiszcie coś tam, pozdro od Abesa czy coś, żeby wiedział. <laughs> Także co? To by było na tyle. Jest tu trochę zabawy mimo wszystko. Trochę petard, trochę efektu. Jeszcze będzie więcej pierdółek z zestawów. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, wpadajcie jeszcze raz do Instagrama oraz TikToka. No i napiszcie w komentarzu może, co wy kupiliście w marketach w tym roku. Chętnie, chętnie poczytam, zobaczę, jakie były wasze zakupy.